Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastian FIFA. Witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na jednej szesnastej finału UEFA Europa Konferencji League, czyli Liga Konferencji Europy. C S Cluj kontra Lazio. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz będzie rozegrany dwudziestego trzeciego lutego o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć na stadionie Stadionul doktor Konstantin Rădulescu Cluj-Napoca, czyli no wiadomo, w Rumunii ten mecz będzie rozegrany. No dobrze, to bez przedłużania gramy i oczywiście na transmisji będzie replay. A ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oddaję głos komentatorom tego spotkania. Widzimy się w przerwie. Miłego oglądania.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Bomba w górę. Gramy. Cały stadion chce strzału. Musi to wykorzystać. Bardzo dobrze teraz to broni. Krótko rozegrana piłka. Co się wydarzy na boisku? Jeśli mielibyśmy obserwować tylko jednego gracza, to byłby to Sergiej Milinkowicz-Savić.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do strzelenia gola.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? I z piłką Immobile. Dobre teraz zachowanie, brawo! No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. No i nie ma! Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. Piłkę przyjmuje Luis Alberto. Nie udało się utrzymać przy piłce. Dobry odbiór piłki, ale w out.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Wyszedł sam na sam, uwaga! Tak! Pada pierwsza dzisiaj bramka, a strzelają Ciro Immobile.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Ale to by było tyle. Koniec akcji.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Czy jednak można ich za to krytykować, skoro wynik meczu jest dla nich korzystny? Jak widać, różnymi metodami można osiągać dobre rezultaty, a wysoki wskaźnik posiadania piłki może być drogą do celu, ale też nie musi.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Doskonała była ta pierwsza połowa w wykonaniu Ciro Immobile. Włoch jest w świetnej formie.
To prawda, Tomku, doskonale się patrzy na takie występy, zwłaszcza kiedy ich zwieńczeniem jest bramka dająca do przerwy prowadzenie. W drugiej połowie możemy się spodziewać kolejnych ofensywnych akcji.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Lazio prowadzi z C R z Cluj jeden do zera, a w dwumeczu razem jest dwa do zera, proszę Państwa, bo wiadomo, w Lazio wygrali jeden zero, bo oczywiście to się liczy dwumecz. No dobrze, to robimy sobie zmiany. Szkoda, że w FIFA nie ma oficjalnych e, klubów, e, no oczywiście i loga. Trochę dziwne to jest skojarzenie, no ale no nic nie możemy na to sobie poradzić. Ważne, że coś jest. No dobrze, to widzimy się po meczu tego spotkania.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Nie trafia w bramkę. Może innym razem.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. A teraz kontratak, jak to rozegrają? Ciro Immobile przy piłce. Immobile teraz przed szansą. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej.
Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza nadludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Deak. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Mogą wyrównać. Tak jest! Wpadło! Czyli mamy wyrównanie. Cios za cios. Ależ nam się teraz zrobiło meczycho.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. A gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
Po tym golu jest jeden jeden. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. No, tak to można podawać na Orliku. Łatwy przechwyt. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Uwaga, szansa na prowadzenie! Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Nadal zagrożenie pod bramką. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Czy ten rzut rożny przesądzi o losach meczu? Jeśli... Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. Czapki z głów, bo ta główka była tego warta. Świetne uderzenie, znakomita bramka.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Ostatnie nerwowe pięć minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi jeszcze niczego nie przesądza. Czasu coraz mniej. Może teraz zerwą się i zaatakują. Poszukają wyrównującej bramki. Nie ma! Pokazał teraz klasę. Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo! Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Pedro. Co wyjdzie z dośrodkowania? Tak! Mamy bramkę! Proszę Państwa, piękny gol szczupakiem.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
I jest ostatni gwizdek i słychać radość kibiców drużyny gości. Bardzo cenna wygrana na wyjeździe.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.
Cały
Proszę Państwa, koniec meczu tego spotkania. Lazio wygrywa z C R S Cluj trzy do jednego, proszę Państwa. No i Lazio awansuje do jednej ósmej finału Ligi Konferencji. A razem w dwumeczu jest cztery do jednego. Tak. No dobrze, to to na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.